Z jakim problemem wśród pacjentów spotykasz się najczęściej?
Hmm, obecnie najczęściej największym problemem jest oczywiście kwestia wad wzroku u młodzieży. To jest związane, że tak powiem, z postępem technologicznym, ze spędzaniem mnóstwa czasu przy współczesnych środkach komunikacji, tablety, laptopy, najgorsze są oczywiście smartfony. A poza tym wady związane też z wiekiem, prawda? Niektóre to są naturalne, tak zwana prezbiopia, związana z problemami z czytaniem u osób starszych, u których inne problemy nie występują. No oczywiście są też pacjenci z chorobami, którymi my się akurat zajmujemy, czyli z cukrzycą, i tam to już jest no, rzeczywiście czasami dosyć zaawansowany problem, żeby dobrze im dobrać korekcję.
Jeśli podobał Ci się wywiad, to zostaw lajka. A może masz jeszcze jakieś pytanie? Daj znać w komentarzu. Czekamy na Was w salonie optycznym Dobry Wzrok na Wyspiańskiego dwa w Gdańsku.